Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Życie Pełne Życia, przeznaczonej dla tych z Was, którzy chcą żyć dobrze, dostatnio i przede wszystkim na luzie. Dzisiaj powiemy sobie o pewnej różnicy, którą widzę między tym, jak ja robię pewne rzeczy, a jak to robi większość ludzi. Różnica pozornie drobna i bez znaczenia, ale jeżeli tak się przyjrzeć długoterminowo, to myślę, że ma ona i miała ona ogromny wpływ na to, że otrzymywałem w życiu bardzo wiele możliwości, bardzo wiele wsparcia, bardzo wiele pozytywnej energii i, i, i wszelkiego rodzaju innych dobrych działań w moim kierunku. Na czym polega ta różnica? Różnica polega na tym, że ja w stosunku do przeciętnej większości ludzi w dużym stopniu, w znacznie większym stopniu robię dwie rzeczy. Po pierwsze, dostrzegam, jak ktoś robi coś dobrze. I to nie musi być zrobione w stu procentach perfekcyjnie dobrze, tylko jeżeli widzę, że pewne elementy chociażby są robione dobrze, to dostrzegam te elementy. To jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, to ja o tym tym ludziom mówię. Nie mam żadnego problemu, żeby sam, niepytany, yy, nie mając z tym żadnego interesu, mówić innym ludziom, wyrażać się z uznaniem o tym, co zrobili. Jeżeli zrobili coś dla mnie i było to dobre, to wyrażać moją wdzięczność, wyrażać moje zadowolenie. Nawet w sytuacjach, jakby większość ludzi powiedziało, okej, no właściwie należy mi się, prawda? Tutaj zwróćcie uwagę, chcę, aby każdy z Was przyjrzał się sobie samemu, bo tak zupełnie szczerze, znakomita większość z Was nie widzi większości dobrych rzeczy, które robią inni, a po drugie nie chce albo nie potrafi o tym mówić. Jak to jest z tym niewidzeniem? Mam takie wrażenie, że społeczeństwo, rodzina, szkoła nauczyło nas tego, aby w tym, co robią inni ludzie, doszukiwać się niedoskonałości, doszukiwać się błędów, doszukiwać się czegoś, co nam nie odpowiada. I oczywiście potem, e, potem pokazywać to. No, typowa reakcja Polaka to jest taka, widzi coś, co... Dam wam przykład. Okej, <laughs> kiedyś prowadziłem warsztaty dla pewnej grupy i w pewnej sytuacji e, podałem sposób rozwiązania, który w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków załatwiał sprawę. Nowy sposób rozwiązania dla tych ludzi. Jaka była reakcja? Czy ci ludzie powiedzieli, wow, mamy nowy sposób, jak możemy dziewięćdziesiąt pięć procent problemów tego rodzaju rozwiązać? Nie, no przeważnie zawsze znalazł się ktoś, kto powiedział chwileczkę, ale raz na tysiąc przypadków to będzie coś takiego i się nie da. Rozumiecie? To jest podejście większości ludzi. Tak nas nauczono, wyrządzając nam ogromną krzywdę. Dlaczego? Bo w relacjach z innymi ludźmi, którzy się starają, którzy coś robią dla nas dobrego, pozytywnego, Tą beczkę miodu z ich strony psujemy tą przysłowiową odrobiną dziegciu. I to jest bardzo, bardzo niedobrze. Więc pierwsza rzecz, polecam każdemu i każdej z Was, abyście się przyjrzeli, czy w komunikacji z innymi ludźmi, w interakcjach z innymi ludźmi zwracamy uwagę na to, co jest dobre, na to, co jest pozytywne, na to, co funkcjonuje, czy też zwracamy <laughs> uwagę na to, co nie funkcjonuje. I teraz następny krok. Jeżeli już zwracamy uwagę na to, co funkcjonuje, na to, co jest dobre, to czy my o tym sami z siebie temu człowiekowi mówimy, albo w miarę możliwości nawet mówimy o tym pozytywnie innym ludziom. Jeżeli śledzicie moje działania na przykład na YouTubie czy, czy na Facebooku, to zauważycie, że jak gdzieś zdarza mi się spotkać z czymś, co jest bardzo pozytywne, to o tym mówię i chwalę tych ludzi. Czasem oczywiście najpierw zapytam, czy mi wolno o tym publicznie powiedzieć, ale robię takie rzeczy. Wy wiecie doskonale, w jakich dobrych lokalach przebywam w Międzyzdrojach, w jakich dobrych <laughs> lokalach przebywam w Warszawie. Nie dlatego, że mi ktoś za to płaci, że o tym mówię, tylko dlatego, że jak uważam, że ktoś robi bardzo dobrą robotę, to po pierwsze warto go pochwalić, po drugie warto powiedzieć, że on to robi. Większość z Was tego nie robi. Większość z Was, jeżeli już, to konsumuje, <clears throat> używa to, co jest absolutnie w porządku, ale nie idzie ten krok dalej. Jaki to jest, jak, jaki to ma rezultat? No po prostu jesteście wtedy w tej wielkiej szarej masie. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli my dajemy pozytywną energię ludziom, którzy robią coś dobrego, nagradzamy to, co robią coś do, jeżeli coś robią dobrego, chwalimy, jeżeli robią coś dobrego, to budujemy sami kapitał pozytywnej energii, który w ten czy inny sposób do nas wraca. Poza tym, jeżeli jesteśmy jedni z nielicznych, którzy to robią regularnie, no to jesteśmy znowu tą purpurową krową w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu, że się łatwo wyróżniamy do otoczenia. Polecam Wam, abyście bardzo uważnie przyjrzeli się sobie tutaj w tej kwestii i eksperymentalnie zaczęli przyłapywać się na tym, że szukacie u innych ludzi elementów czegoś, co robią dobrze. I jeżeli te elementy robią dobrze, to natychmiast o tym mówicie, chwalicie, mówicie super, to mi się podoba, <clears throat> to jest fantastyczne i tak dalej, i tak dalej. I to w bardzo różnych zakresach. Mówcie to waszym dzieciom, jeżeli, jeżeli macie. Mówcie to waszym partnerom i partnerkom, jeżeli macie. Bardzo ważna sprawa, nie? Moja partnerka zrobiła dla mnie coś super, mówię jej o tym. Od razu nie traktuję tego, no należy mi się, nie? Normalka, nie? Mówię o tym. Jeżeli jesteście menedżerami, róbcie to z waszymi pracownikami. Jeżeli jesteście właścicielami, róbcie to również z ludźmi, którzy dla was pracują i generalnie z wszystkimi wokół was. Tutaj oczywiście niektórzy z was mogą powiedzieć, no dobra, jeżeli ja tak będę chwalić, to może się to czasem obrócić przeciwko mnie. Jasne, że się może czasem obrócić. To jest normalne, bo część ludzi jest po prostu głupia i będzie próbowała to wykorzystać. Ale jeżeli mamy głupich ludzi wokół nas, to po przeczytaniu mojej książki wiecie, co trzeba zrobić. Wywalić ich z naszego życia, bo są setki, miliony ludzi, którzy są w porządku, którzy są fajni i sympatyczni i do tych właśnie lepiej dotrzeć właśnie Dostrzegając to, co robią dobrego, nawet jeżeli to nie jest w stu procentach. Dostrzegajcie ten kawałek, który robią dobrze. Pochwalcie ten kawałek, który robią dobrze. I w ten sposób wyróżnicie się w bardzo pozytywny sposób. Ja to robię z, od bardzo, bardzo wielu lat. Znam paru ludzi, którzy osiągnęli pod każdym względem sukces życiowy znacznie większy od mojego. A oni tak samo to robią. Także to nie jest tak, to nie jest, że to jest naiwność, albo haha, bo byle czym się... Bo... Nie, to jest to właśnie pozytywne nastawienie. Spróbujcie to zrobić. Spróbujcie to zrobić, spróbujcie wyrobić sobie takie nastawienie i jeżeli Wam się to uda, to zobaczycie, jak długoterminowo wpłynie to na ilość sposobności, które będziecie mieć. Różni ludzie będą sami Wam przynosić różne rzeczy, będziecie dostawać różne ekstrasy. Bardzo ciekawe zjawiska się dzieją. Ale nie wierzcie mi na słowo, wypróbujcie. No, tyle na razie. Jeżeli Wam się to spodobało, to szerujcie to na YouTubie, na Facebooku, gdziekolwiek. Jeżeli chcecie więcej i na pewno dostawać moich filmów i, i, i informacji o postach, to możecie zapisać się na moją <laughs> listę mailingową. Tutaj adres będzie, a też na końcu tego filmu też. W ten sposób będziecie mieć gwarancję, że niezależnie od algorytmów Facebooka czy, czy YouTube'a, będziecie zawsze dostawać informacje o tym, co się dzieje, o najnowszych rzeczach, najnowszych przedsięwzięciach. No, myślę, że tyle na razie. Jeszcze jedna może uwaga. Oczywiście, jak ja prowadzę warsztaty, na przykład takie jak, jak, te, jak Top Gun, prawda, albo u klienta, to jest jasne, że wtedy jestem niezwykle upierdliwy. Wtedy przy, jestem bardzo, bardzo uważam na wszelkie najmniejsze nawet błędy. Dlaczego? No bo ja muszę człowieka przygotować do tego, żeby on sobie tam na zewnątrz poradził. Wszystko jedno, co mu się wydarzy. Ale to jest wyjątkowa sytuacja. Abstrahując od tego, zawsze staram się dostrzec pozytywne rzeczy, pochwalić te pozytywne rzeczy i serdecznie Wam polecam robienie tego samego. No, tyle na razie. Do zobaczenia następnym razem. Bye, bye.